To hejka, co się tam z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? No, masz już milion? Czemu nie masz? Rodzinko, kochana moja, dzisiaj was tutaj normalnie zgromadziłem po to, żeby wam pokazać fajną miejscówę. Dzisiaj dla graczy, którzy nie mają legionu coś. Wow. Jesteśmy w Kalimdorze i musicie mieć skining na nie wiem, z 400 poziomie. Mniej więcej. Jak już macie albo nie macie, możecie przyjść, ale będziecie dostawać trochę szajsowate przedmioty. To udajecie się do Uldum w Kalimdorze. Tutaj na dół, w tą taką deltę rzeki. Ostatnio o tym spocie przypomniał mi znajomy. Uznałem, że pójdę, stestuję, a że trochę mi się tam z tego sprzedało, to się z wami podzielę, bo może coś tu zarobicie, no nie wiem. Jak macie skining, w ogóle jesteśmy na moim monku, Gnomo Monk, 100. poziom, dostał boosta, to normalnie przy takich jajkach sobie stajecie i te jajka was tak wybuchają, macie pełno krokodyli na sobie i możecie je skiningować, dostajecie Savage Later. I na moim serwerze one są takie dosyć drogie, bo są po 19 golda niby. Z tym, że one schodzić w ogóle nie chcą, także jest to lipa. Ale jeżeli u was będą nawet tam po 4, po 5 goldów, to i tak jest dobrze, bo tych tutaj laterów można na godzinę wyciągnąć bardzo, bardzo dużo. I dobra, wiem, czego nie zrobiłem, nie użyłem potka. Potrzebujecie dwóch potionów. Po pierwsze Potion of Treasure Finding i Darkmoon Firewater. I z tymi dwoma potionami dostaniecie więcej pieniędzy na godzinę, niż moglibyście. I zanim podejdziecie do jajka, pamiętajcie, że musi zniknąć wam ten debuff tutaj, bo jak nie zniknie wam ten debuff, to nie dostaniecie tych małych krokodyli. I ogólnie tych jajek jest tu od cholery naokoło. Także na pewno nie będziecie szybsi niż respiące się jajka. Patrzcie, tu są tu. Ten, który zebrałem przed chwilą, już się zrespił, także znowu do niego podbiegam. O, i podbiegłem z debuffem, patrzcie, jajka znikły. Straciłem pieniądze. Nie no, nic nie straciłem, żartuję. I po co nam właśnie ten Potion of Treasure Finding? Po to, że dostajecie takie skrzynki. Możecie robić openingi. Jak jakiś Izak albo ktoś inny, kto robi openingi. Tylko tu nie będzie noży. Karabinów też. I ten. Słyszycie tę klawiaturę? Ja słyszę. Nagrywam, jak brat gra, i to jest zły pomysł, ale nagrywam. I ten. I lecą tu jakieś transmo itemki, ale nie wiem, ja no i znowu nadepłem z debuffem. Lecą transmogi, ale ogólnie pandareńskich transmogów bardzo nie lubię sprzedawać, bo są drogie do wystawiania i tracicie pieniądze, tylko jeżeli się nie sprzedadzą. Wolę te niskolevelowe transmogi. Jeżeli chodzi o te pandareńskie transmogi, to chyba lepiej będzie sprzedawać jakieś craftowalne. O, te craftowalne są bardzo drogie.
Właśnie też o to się rozchodzi w tej farmie. Dropicie te przedmioty, bo Savage Leather jest potrzebny do craftowania paru fajnych transmogów i ludzie to kupują. Co prawda mi się jeszcze nie sprzedały, ale no może komuś z was się sprzeda, bo wiem, że to się sprzedaje tam co jakiś czas. Zrobimy sobie zaraz opening jeszcze tego Potion of Treasure Finding, bo w sumie z niego najwięcej kasy tu wyciągacie takiej szybkiej. Na pewno te przedmioty się wam sprzedadzą. Bo to jest ruchliwy towar ogólnie. Jakbyście nie mogli tego krokodylego debuffa ściągnąć, to podskoczcie, powinno zejść. Dobra, coś mało tych potionów, znaczy tych skrzyneczek. Patrzcie, nie wiem, chwilę gadam. 2 minuty mam tego potiona odpalonego, czyli 2 minuty mniej więcej z wami tu jestem. Dobra, debuff znikł. Dawaj, kurde no, skrzynek chcę więcej, potrzebuję. O, i poleciał jeszcze żołądek, takie żołądki tu lecą. I te skrzynki, i dodatkowo Savage Leather. No i trochę tych transmogów, ale no, jak wam poleci to naprawdę super, to możecie próbować. Ja nie polecam, bo tak jak mówiłem, jest to drogie do wystawiania. Ten depozyt strasznie dużo kosztuje. Kurde, ale tych skrzynek coś mało leci, ostatnio tego więcej leciało. Ale patrzcie, już mam 60 tych Savage Leatherów. Na początku wam te scrapsy będą lecieć, jeżeli macie słaby skinning, także najpierw musicie mieć 5 scrapsów, żeby mieć w ogóle later. Ale jak już nabijecie tam 400 chyba skinning, to już to fajnie leci. Także jak ktoś nie ma tego legionu, to Pandaria to jest dobre miejsce do zarabiania kasy, bo te wszystkie pandareńskie materiały są dosyć drogie. W porównaniu z Warlords of Draenor to na pewno, no bo tam to wiecie, to raczej w srebrnikach chodzi. Nie dość, że do niczego to nie jest potrzebne, to każdy ma tego dużo. A tutaj zawsze jakieś fajne transmogi, jakieś przedmioty, coś tamtego, to się sprzedaje jednak. Zaraz wam też pokażę, co z tymi skrzyneczkami, tylko no niestety nie chcą współpracować, dopiero dwie poleciały. O, jest trzecia. To już jest jakiś wynik. Chciałbym może z tak z 10 mieć. Także może chwilę tu pootwieram i zaraz się zobaczymy. W ogóle ja zboostowałem z tego Monka, nawet nie wiem, jak się Monkiem gra. Nie wiem, muszę sobie to ogarnąć, bo nawet skilli... Nawet ogólnie skilli nie czytałem, ale biegam sobie, coś tu biję.
Także nie wiem. Jak ktoś jest pro ogarem Monka, to może się odezwać do mnie gdzieś tam na PW. Może pogadamy, może mi ktoś pokaże, jak grać tym. Nie chodzi do jakiejś, wiecie, super damage czy coś, ale tam żebym chociaż mógł poekspić jakoś tym w miarę ogarnięcie. Jakieś triki w ogóle. W sumie Monk mi jest tylko po to, żeby mieć tego OX-a, nie? Chyba jedyne, po co Monk komukolwiek, kto chce farmić. No i też jest szybki, nie wiadomo. To jest najśmieszniejsze, nagrywam ten odcinek drugi raz, bo robiłem sobie porządek na kompie. Uznałem, że zrobię sobie porządek na kompie, w ogóle takich rzeczy nie robię, mam zawsze syf w folderach wszędzie, na pulpicie, nigdy nie mam miejsca na kompie i tak dalej. Uznałem, że zrobię sobie porządek na pulpicie i ogólnie na kompie. I uznałem, że zawsze mam na pulpicie 500 tych plików, każdy z innego filmu dźwięk nagrywany, nie? I ogólnie skasowałem nie ten, który miałem skasować, zostawiłem sobie dźwięk, nagranie dźwięku z innego pliku, a skasowałem z tego ostatniego. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem. Także nagrywam ten materiał drugi raz. No wiecie, teraz może być lepszy, nie? No. Przemyślałem dokładnie, co bym powiedział inaczej i tak dalej. No, dobra. Do 5 skrzynek mamy. Tu może jeszcze jakaś będzie. No nie ma niestety. Szkoda. Ale dobra, zrobimy sobie opening i ten. Mamy dwa te żołądki, mamy 5 skrzyń. To jest może jeszcze jedną falę se. Jedną falę sobie otworzymy. Mówię se zamiast sobie, muszę się nauczyć, bo tak jest brzydko, jak taki wieśniak, nie? Ja jestem taki zwykły chłopak ze wsi, ale wiecie, no. Czasem może trochę ładniej by trzeba było mówić. O, jak tu mamy jeszcze jeden żołądek. Te żołądki są mniej warte niż te skrzynki. Ale to sobie jeszcze otworzymy jedno, niech będzie. O. Pyk. Może nawet nie będę otwierał dropa. Tylko spróbujemy sobie... No, krokodyle z podłuwa. Jeszcze jedną otworzyć. I no jest jeszcze jeden, dobra. Jak jeszcze jeden jest, to sobie jeszcze tam polecimy. Tak raczej tylko pod otwieranie tych. Dobra. Słuchajcie, teraz tak. Wywalimy to wszystko. Krokodyl Tail, jak widzicie, mam 200 na aukcji, w ogóle się nie sprzedały, także ja to wywalam, bo będzie niepotrzebne. Ten przedmiot to jest jakiś staff, w ogóle przedmioty takie do staffa to się kiepsko sprzedają. Ten wygląda w miarę ładnie. Może bym sobie go zostawił, jak widzieliście, to potwory się zrespiły, także ja sobie nie mogę ich otworzyć, dobra. To wywalę, to wywalę i zniknęły mi NPC-ki.
Tu też wywalę i tu też wywalę i tu też wywalę. To może zostawię, bo w sumie ładnie wygląda. Albo nawet samemu sobie użyję, będę miał zawsze jednego więcej. Dobra, i teraz tak, wyłączę tych ziomeczków. Mamy 139 Savage Leather dosłownie w jakieś 8 minut, także myślę, że to jest dobry wynik. Nawet jeżeli się nie sprzedadzą, bo raczej się nie sprzedadzą i na pewno nie za taką cenę jak 19 golda, bo zobaczcie, że tu w sumie 3k golda prawie uzbierałem w 10 minut. Na jakiś taki przedmiot wątpię, żeby to się sprzedało, 003 tylko sprzedaży. Będzie drogo to w ogóle wystawiać, ale wygląda ładnie, może taki jakiś, nie wiem. Może sobie to sam włożę gdzieś tam, żeby mieć tego transmoga. Otwieramy. No jak widzicie, tutaj trochę kiepsko. Tu jakiś jeden item za 98, tu za 1, ale jak widzicie, sprzedałem takich już 34, także one się sprzedają i jak zobaczycie, że mam średnią sprzedaży za 83 golda, także jest to dosyć dużo. Także to się sprzedaje. No ale w tych żołądkach jest dosyć mało kasy, więcej w tych. Zobaczcie, 2 golda plus 7 Ember Silk Clothów, 5 golda, 4 golda, to w sumie tam się nie ten. Jakieś kiepskie, no słabo opening, kurde, same te Ember Silki. Ja, no więcej chyba pootwieram tych mobków, bo aż mnie to normalnie boli. Nie, no to chwilę posiedzę normalnie, pootwieram tylko te, żeby skrzynki nie poleciały. I tu normalnie dużo lepsze rzeczy lecą. Dobra, mamy 5 skrzyneczek, może teraz będzie lepiej. Już wam pokazuję, co tu poleci. O, i teraz ładnie, patrzcie, aż 5 tych. Znowu klofy. O, patrzcie, 5 takich tych waterów. Trochę silver clothów, 4 golda. I no, niestety, znowu to samo. Ale tu jeszcze lecą te inne, te volatile. Volatile, jak to się odmienia. Także jak tego trochę poleci, to jest całkiem przyjemnie, no to tylko gold. Także powiem wam, że fajnie, jak macie dużo tych skrzynek, to siedzicie przez godzinę. Zobaczcie, że ja byłem tylko 14 minut. To idzie sporo tego nadrobić. No z samego tego mam 600 golda. Zobaczymy, za ile reszta się sprzeda tych przedmiotów. Tych Savage Leather idzie wyciągnąć naprawdę setki, jak nie tysiące. Także nawet jeżeli są to jakieś tam 3 golda za jednego nawet, to no wiecie, razy 1000 to macie już 3000 golda za sam ten Savage Leather, prawda? A do tego dochodzą inne przedmioty, także no. Ember Silk Clothy dosyć tanie, ale zobaczcie, że już mam ich 75, także ogólnie 150. Też zawsze jakaś tam kaska wpada, prawda? O, patrzcie, nawet fajne budki, kurde. W sensie, patrzcie, że 490 golda niby tylko, ale jaki ładny mają sale rate, 0,13. Nice, kurde, fajnie, dobra. To na pewno będę sprzedawał, także Dobra, to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli nie masz legionu, a chciałbyś zarobić, myślę, że to jest dobry sposób. Albo po prostu czasem wpaść, jeżeli masz skinning, trochę podrobić tych Savage Leatherów, żeby one gdzieś tam się sprzedawały, wiecie, taka rutynka. Na przykład Tyler robi sobie plecaczki, a ktoś, kto ma skinning, może przyjść sobie i podrobić właśnie ze starych dodatków jakieś takie właśnie duże ilości materiałów i powoli będą tam gdzieś siedzieć, sprzedawać się. To jest zawsze jakiś profit. Dobra, nie ma kolejnej skrzyneczki niestety, ale mówię, tutaj sporo tego leci dodatkowo jeszcze, to jest fajna, fajna kasa. Ja tu byłem przez godzinę i samych tych materiałów dodatkowych, które mi się sprzedały, bo jeszcze mi się Savage Leather nie sprzedał, dostałem 4K golda, także przez godzinkę, no 4K golda dla kogoś, kto nie ma legionu. Myślę, że to jest fajna, fajna sprawa. Nie licząc tego, że jeszcze mam 500 Savage Leather, których nie sprzedałem. Także dodatkowo też jakiś hajs, nie? No, także dzięki za obejrzenie filmiku i widzimy się w jakichś kolejnych materiałach. See you later, guys.